Witam serdecznie, moi drodzy, po niespodziewanej przerwie. Miałem trochę natłok roboty i wydarzenia losowe tak się przyczyniły do tego, że filmów nie było regularnie, ale wracamy. Dzisiaj tematem odcinka będzie przerzucenie tych maluchów na większe akwarium 250 litrów. Pójdą seriami, policzymy je sobie i przerzucimy, a w drugim baniaku są skalarki. One jeszcze poczekają sobie z tydzień, dwa i do nich po prostu dołączą. W tym filmie będzie jeszcze temat selekcji tych rybek danego gatunku, jeżeli chodzi o skalarki, ale to będzie z perspektywy mojej osoby, gdzie nie ukrywam, nie miałem dostatecznej wiedzy, żeby prawidłowo przeprowadzić tą selekcję. No prawdę mówiąc, mogłem ją zrobić, porównywając sztuki do siebie, te większe, te ładniejsze, plus te słabsze, to wiadomo, odrzut. Wyjaśnienie całej tej sytuacji będziecie mieli w 9 minucie 40 sekundzie filmu. I całe szczęście, że nie zrobiłem tak, jak zobaczycie na początku, bo po prostu ryby dałbym na zmarnowanie. I pamiętajcie, nie wstydźcie się, że w jakimś zakresie brakuje Wam wiedzy, tylko trzeba tą wiedzę pozyskać. Ja się nie wstydzę, tylko po prostu pokażę Wam ten film, jakby to wyglądało, gdybym się nie doinformował, bo naprawdę poświęcam mnóstwo czasu dla tych skalarów, na dowiadywaniu się, żeby być po prostu w tym jak najlepszym i po prostu udało mi się. I nie korzystajcie z forum, ale nasze forum są okrojone, gdzie ludzie wbijają szpile, zamiast przekazywać sensowną wiedzę. Także zostawiam Was, oglądajcie cały film uważnie i zobaczycie co i jak. Może nie widać, moi drodzy, ale tutaj mamy wybranych na razie 84 skalarki, z którymi teraz się przejdziemy właśnie do tamtego akwarium. Jeszcze sporo zostało, jak widzę, jest jeszcze trochę do przebrania. No ale tak jak mówię, trzeba same najlepsze sztuki wybrać, żeby potem mogły one na przykład trafić do Was, albo mogły być potem wykorzystane przeze mnie w dalszej hodowli. Lecimy do tamtego akwarium, pokażę Wam, jak to wygląda. Dobra, słuchajcie, akwarium wygląda tak. Nie jest to jakoś profesjonalnie przygotowane, ale wiecie, nie na każdej... No po prostu nie zawsze da się. Po prostu muszę wrzucić z tyłu jakieś tło i będzie elegancko. Są dwie grzałeczki 200 W. Filterek.
Akwarium jest ustawione na styropianie, żeby sobie wybrało nierówności. I przerzucamy pierwsze 84 sztuki. Oczywiście do środka wleci jeszcze filterek gąbkowy, który będzie zbierał ze środka, napowietrzał i tak dalej. Także tak to się prezentuje na tą chwilę. To będzie wszystko, wiecie, no, upiększone. Ale wiecie co, przede wszystkim to ma działać. Przerzucamy. I patrzymy, co się będzie działo. Czyli woda jest, już jakiś czas to chodzi. Woda jest taka sama, dokładnie taka sama, w której pływały maluchy. Temperatura również. Więc nie powinno być szoku. Jest dokładnie wszystko 1 do 1. To nie jest tak, że wiecie, że zalałem z 10 sekund temu i od razu je wpuszczam. Tutaj rybki będą miały okazję pokazać swój prawdziwy potencjał. I słuchajcie, mam większe sztuki, mam mniejsze sztuki i zupełnie małe. Te zupełnie małe odpadły. I powiedzcie mi, czy ogólnie dobrze zrobiłem. Biję do tego, że niektóre mniejsze sztuki zostawiłem, ale mają naprawdę prawidłową budowę. No, piękną po prostu, ale są trochę mniejsze. Ja nie wiem, czy tak zadziałają te inhibitory wzrostu, czy one już nie dorównają tym większym sztukom, czy po prostu będą wolniej rosły. No, ja zadecydowałem, żeby dać im jeszcze szansę. Jak tutaj nie będą okazywały swojego potencjału, no to oczywiście one też wylecą, ale naprawdę te niewiele mniejsze, ale widać, że niektóre są, mają prawidłową budowę, wszystkie płetwy, piękne strzałki, więc postanowiłem, że im jeszcze dam szansę. Pierwsze 84 sztuki są. Tutaj dopiero będą mogły sobie rosnąć fajnie, nabiorą kształtu. No niesamowicie to wygląda, wam powiem. Duże akwarium, 84 sztuki, takie małe. Wszystkie w stadzie. A jeszcze jest kupa wybierania. Dzisiaj już ich nie będę karmił w nowym miejscu, nie będę stresował. O, tu jeden zabłąkany, ale zaraz się znajdzie ze swoimi braćmi i siostrami. Jakieś tło z tyłu im wrzucę, może boki obkleję, żeby rybki nie były zestresowane. Dobra, no lecimy dalej. Tutaj, moi drodzy, mamy 123 sztuki. Jak je wybierałem, były trochę bardziej surowszy. Te mniejsze po prostu odrzucałem, no bo jak będę tak naprawdę wszystkie zostawiał, to mało co będzie odrzutu, ale nigdy tak nie jest idealnie.
Widzę tam jeszcze w akwarium pływa parę takich, których się kompletnie nie nada, tylko po prostu jak ich pływało tyle, to ciężko było je zauważyć. Tutaj mamy te 120 coś sztuk. Przed chwilą powiedziałem, ile ja sobie to zapisałem, już nie pamiętam, ile wam powiedziałem. Dobra, lecimy je wpuścić, a resztę dokończę jutro, bo już jest późno. I nie chcę być za bardzo łaskawy, <laughs> że tak powiem. Dobra. No moi drodzy, powiem wam, że selekcja to jest naprawdę trudna sprawa. Tutaj w siateczce sobie łapię te rybki, oglądam z góry, z boku. Tutaj są sztuki, które się nadają. Tutaj są sztuki, które się nie nadają. Zaraz wam pokażę taką sztukę. Tylko jeszcze trochę muszę pogrzebać. Powiem wam, ciężki temat. Jak ma się no, paręset rybek do przerzucenia. Zobaczymy, jak to dalej będzie wyglądać. Zaraz wam postaram się pokazać sztukę, która się nadaje i sztukę, która się nie nadaje. Tutaj zobaczcie, moi drodzy, kurde, ruchliwe są te skalarki. To jest jeden miot i na przykład ten skalarek po lewo, no widzicie, wygląda całkiem inaczej. Jest mniejszy, taki skarłowaciały, płetwy ma takie, że tak powiem brzydko, do dupy. A ten to już jest na przykład taki ładniejszy. I właśnie takie sztuki staram się wybierać, a takie jak po lewo odrzucać. To są właśnie takie rybki selekcyjne. Ale powiem wam szczerze tak, selekcja cały czas trwa i pewnie będzie trwała codziennie. Już w tamtym akwarium będę codziennie rybki przeglądał, zobaczył, będę patrzył, jak się zachowują. Tylko wam teraz tak do porównania pokazuję. Nie, może uda mi się złapać jeszcze jakąś sztukę, zaraz to wam pokażę. No ale tutaj już gołym okiem widać, o co chodzi, prawda? No to bierzemy się za robotę dalej. Kolejne dwie przypadkowe złapane rybki. No to ten po lewo na przykład się nadaje, a tamten już nie ma takie płetwy zgarbione, może poobgryzane odrosną. To nie jest jakaś może wada genetyczna, no ale taka rybka no nie będzie pływała. Tak mi się wydaje, bo ich mam naprawdę bardzo dużo i trzeba wybierać rozsądnie. Ale jeszcze będę musiał chyba przedzwonić do kogoś, porozmawiać, bo mam wrażenie, że cały czas tych rybek u mnie zostaje za dużo. Nie mówię, że to źle, no mam nadzieję, że to jest wszystko dobrze, tylko no stosunek na razie tych, co zostają, jest spory. Nie wiem, ile będzie, jak to wszystko przerzucę, może będzie ze 30% odrzutu na tą chwilę, ale zaznaczam, że selekcja będzie trwała cały czas, aż tam do trzeciego miesiąca ich życia. Potem też będę zwracał uwagę na inne rzeczy. Dobra, nie męczę rybek, lecimy dalej. Jeszcze wam pokażę z innej strony, jak to wygląda. Czekajcie, muszę się tu położyć.
Chodzi o to, że zaganiam sobie rybki siatką pod szybę, patrzę, jak one wyglądają. Wybieram te, które od razu odrzucam. Ale dodatkowo jak już złapię te, które uważam, że są fajne, to jeszcze je pod światełkiem lekko oglądam. Czy aby na pewno jest wszystko w porządku. Tak Wam pokazuję z ciekawości, jakby ktoś kiedyś chciał coś się pobawić w selekcję. To są takie sposoby, że można dokładnie rybkę sobie pooglądać. Dobra, nie przedłużam. A teraz słuchajcie, moi drodzy, ważna informacja. Wtedy mówiłem o selekcji, o tym, że te rybki nie będą u mnie pływały. Nie będą pływały, moi drodzy, w tym akwarium, tylko w innym. Mają czas jeszcze, żeby urosnąć, no bo to jest tak. W tamtym akwarium już rybki miały dosyć ciasno, powstała już jakaś hierarchia. Nie znaczy to, że one były jakieś chore, po prostu wolniej rosły, bo miały słabszy dostęp do jedzenia. Nie myślcie wszyscy w ten sposób, jak ten, co czaruje skalary. No wiecie, o kogo chodzi, nie chcę źle o nim mówić, no bo trochę osiągnął w tej akwarystyce, mnóstwo ryb, które pewnie pływa, u niektórych z Was jest, pięknie rosną i tak dalej. Do czego biję? Chodzi o to, że te skalarki mogą jeszcze być piękne, no bo niejednokroć widzieliście na pewno i słyszeliście, że z tych właśnie małych skalarków wyrosły jeszcze piękne ryby. Ja też się skontaktowałem z takim jednym hodowcą. Bardzo go pozdrawiam, chodzi o Emiliana. On mi wszystko wytłumaczył. I tak jest, moi drodzy. Nie skazujmy od razu ryb na tak zwany kibel, bo właśnie z tych małych rybek mogą wyrosnąć jeszcze piękne sztuki, dlatego te, które Wam pokazałem, że jako odpad, idą do innego akwarium, będą karmione tak samo, bo robię pokarm dla wszystkich skalarków, więc to nie ma znaczenia, czy jeden skalar zje trochę więcej artemii, a drugi mniej. W drugim zbiorniku będą miały szansę, bo tak jak ich hierarchia ustawiła, były może trochę słabsze, nieśmiało podchodziły do pokarmu albo nie mogły się dopchać. Tam będą miały swoją okazję. Na razie Wam ich nie pokażę i za jakiś czas zobaczycie, czy odbiły, czy też nie. A tutaj proszę bardzo sobie żerują, pięknie dostały artemii. No wszystkie jedzą, nie widzę, żeby któraś była słabsza. Tutaj już wiecie, moi drodzy, mają większe pole do popisu.
Proszę bardzo. No piękny widok, co? Tak sobie popatrzeć. Tyle rybek naraz żeruje. Teraz niech tylko rosną, bo tutaj już mają potencjał. I mam nadzieję, że go pokażą. Lecimy dalej, bo jeszcze Wam coś będę chciał pokazać. No i musicie pamiętać, żeby zrobić taką naprawdę dobrą, rzetelną selekcję, żeby nie zmarnować ryby, nie dać tak nazwany przepadek. To u skalarków jednak trzeba trochę poczekać. To jest ten minus, że u tych rybek trzeba dłużej poczekać, żeby zrobić naprawdę dobrą selekcję. Bo tak jak wspomniałem chwilę temu, z tych mniejszych rybek, które były na przykład w poprzednim akwarium, mogą wyrosnąć piękne ryby. A tak to byśmy się tego nie dowiedzieli lub byśmy mogli tego nie zaobserwować. Też tak chciałem wtrącić, bo powiem Wam tak, każda ryba jeszcze, którą przerzucałem już, tak zwane te nożyczki miały płetwy brzuszne. Każda. Żadna się nie urodziła z jednym okiem, wszystkie miały oba. Także chciałem tylko jeszcze to wtrącić. Idziemy teraz do innego akwarium. Coś Wam pokażę. To jest to, co chciałem Wam pokazać. Po prostu zajmowałem się w większości tamtymi młodymi. Tutaj zapomniałem ikry przerzucić. Wykluła się i zobaczcie. To jest już chyba z trzeci czy czwarty dzień, jak rodzice opiekują się młodymi i ich nie zjadają. Czyli no, dobra parka. Ale niedługo będę musiał wymienić samicę, bo chciałem coś sprawdzić. Też oczywiście niespokrewniona. A młode mają się dobrze. One są rozpłynięte gdzieś tam po całym akwarium. Część jest tutaj, część jest tam za płytką. Rodzice pilnują. Co wsadzę na przykład, zobaczcie, pensetę, od razu jest atak. Damy jeszcze młodym trochę artemii. Niech mają, niech jedzą. Samiec jest piękny. No samica też jest piękna, ale mam jeszcze inną, też niespokrewnioną spod Czech, która też może da piękne pokolenie. W tym filmie to wszystko. Trzymajcie się, pozdrawiam.